Cześć kochani, witam, witam w przesłaniu tygodniowym, jak co tydzień. Zobaczymy sobie, co tutaj chce być nam powiedziane, co będzie ważne, istotne w tym tygodniu, jakie przesłanie od stali sen szamana, co chce być powiedziane nam. Tydzień od dwudziestego szóstego czerwca i do drugiego lipca, kochani, już mamy lipiec zaraz, zapasem. Co na ten tydzień? Poproszę o jedną wskazówkę. Przygotowałam tu więcej kart, więc zobaczymy, połączymy to w kropki. I jak to będzie wyglądał ten tydzień, poproszę. Jedna wyrocznia między światami, dwadzieścia dwa. Jedną z tej talii na tydzień od dwudziestego szóstego do drugiego lipca. Mhm. Co tu będzie istotne w tym tygodniu? Proszę bardzo, więcej szczęścia niż rozumu będziemy mieli. Co boginie na to? Na ten tydzień chcą powiedzieć. dwudziestego szóstego do drugiego lipca. Jaka bogini chce tutaj się wypowiedzieć? Pele, boska namiętność. <clears throat> No i wibracja, jaką będziemy się otaczać w tym tygodniu. Wibracja jako wskazówka, nie? Co ciekawe, wyrocznia szamana jest dwadzieścia dwa, koniczynka szczęścia jest dwójką, a więc dwójka, dwójka będzie bardzo istotna, czwórka. Zobaczmy wibrację, jakie, jakie wibracje tutaj będą od dwudziestego szóstego do drugiego lipca. Kochani, jeśli macie jakieś pytania, chcielibyście uzyskać odpowiedzi, zapraszam Was na codziennego live'a wieczorem. Otocz się światłem. Mamy trzydzieści dziewięć jedenaście. Zobaczcie. Nie, trzydzieści dziewięć dwanaście, czyli trójka, przepraszam. Dobra, lecimy. Piękne Między światami, numer dwadzieścia dwa. Jak tu będzie w tym tygodniu się pokazywało, co nam chce powiedzieć ta wyrocznia.
Kiedy ta karta się pojawia, potraktuj ją jako zaproszenie, by przyzwyczaić się do życia jedną nogą w starym, a drugą nogą w nowym świecie. Nie ma już powrotu do starego porządku rzeczy, a nowe jeszcze nie całkiem nadeszło. Musisz odnaleźć kruchą równowagę, która będzie stanowić dla ciebie zarówno źródło przyjemności podczas wspominania przeszłości, jak i zachwytu nad niezwykłą, ekscytującą przyszłością. Nie czekaj na aplauz. Działaj cicho, działaj skromnie, w sposób niewidoczny dla innych. Ta karta zachęca, byś rozpoczął nie tylko nowy rozdział w życiu, ale wręcz nową książkę. Nie zdradź się przed nikim. Pozwól, by inni byli tak samo zaskoczeni jak i ty, kiedy już wymyślisz siebie na nowo. Upewnij się jednak, że nie jesteś zaledwie nieco ulepszoną i wygładzoną wersją przestarzałego, nieaktualnego siebie. Stwórz w tym tygodniu siebie jako osobę w pełni oryginalną. Nie czuj się zobowiązany do wyjaśnień ani do bycia zrozumianym. Bądź tajemnicą nawet dla samego siebie. Spójrz pewnego ranka w lustro, by przeżyć miłą niespodziankę. Karta między światami zaprasza cię, byś stał się prawdziwym czarodziejem. Nie kuglarzem prezentującym magiczne sztuczki, lecz kimś, kto mistrzostw, mistrzostwo opanował sztukę tańca pomiędzy światem widzialnym i niewidzialnym, między królestwem formy i królestwem bezkształtności. Jesteś twórcą nowych idei, oryginalnych i zrównoważony sposób życia na świecie. Kochani, żegnamy stare, nie jesteśmy jeszcze jedną nogą w nowym, ale tutaj chodzi o spojrzenie w głąb siebie, jak mogę coś zmienić, być inną, być innym. Zaskocz samą siebie, ale też o tym nie mów. Działaj w ukryciu, skromnie. I oczekuj tego szczęścia, bo tu przyjdzie. Bo jak widzicie, mamy tą koniczynkę, która jest szczęściem, fortuną. Pojawiają się w tym tygodniu lepsze rzeczy. Pojawia się totalna zmiana. Trudności gdzieś odchodzą, ale też pojawiają się miłe niespodzianki. To będzie dużo radości. I właśnie tak jak tu jest powiedziane, w którymś momencie Spójrz pewnego ranka w lustro, by przeżyć miłą niespodziankę. A więc tak tutaj się coś zadzieje. Bogini, która będzie nam przewodzić, to boska namiętność. Bądź uczciwy wobec siebie. Co jest największym pragnieniem twego serca? Odpowiedz sam sobie uczciwie i otocz się światłem. A więc świeć swoim światłem, swoją miłością, żeby wszyscy widzieli, jak dobrym jesteś człowiekiem, jak autentycznym jesteś człowiekiem. Otocz się światłem. Być może jeszcze mi trochę tutaj czasu starczy, trzydzieści dziewięć, bo to jest piękne. A więc przeczytam. Hmm. Użyj swojej wyobraźni i za każdym razem, gdy opuszczasz dom, otaczaj się ochronnymi wibracjami białego światła i miłości do własnej osoby. Uczyń z tego zwyczaj, tak jak zakładanie butów przed wyjściem na zewnątrz. Otaczanie się światłem odbija negatywną energię i zapobiega jej osiada, osiadaniu na twojej duszy oraz zakłócaniu twojego spokoju. A więc chodzi tutaj, kochani, nie wchodzimy w dramaty, nie wchodzimy w takie sytuacje, kto nas tutaj zabiera nam energię. O to tu chodzi, żeby ochronić się tym światłem na zewnątrz przed złymi energiami. Otocz się tym światłem. Idź z miłością, to jest pełno serduszek. Słuchajcie, na tych koniczynkach też są serduszka. Tutaj jest boska namiętność. Bądź szczery, szczera ze sobą i wędrówka między królestwem. A więc piękne przesłanie na ten tydzień. Ja Wam życzę tego z całego serca. Do następnego, buziaki. Pozdrawiam. Pa, pa.